Podoba ci się to?
Tak, a zobaczcie, jakie są magnesy.
Gdzie masz te magnesy?
Patrzcie.
O, takie buteleczki, nie?
Tak. To jest lawenda nawet.
Podobają mi się.
I to jest rybka też.
Tak.
Kieliszek.
A.
Oliwa to
A. Piękny sklep z pamiątkami. Nawet powietrze cały czas jest nawilżane. Nie wiem, czy to widać na kamerach. O, widzicie? Nawilżacze powietrza.
Tak.
Fajnie tu jest.
Tak.
O. Zobaczcie, tu wchodzimy znowu w taką uliczkę. Ślicznie, tu są takie sklepiki różne. Z różnymi takimi... Ale jakie śliskie te schody.
Aha. Uważajcie. Jak to idzie.
Musicie uważać, bo strasznie ślisko, nie?
Tak.
Pięknie. No. Super. Miejsce, do którego idziemy, sprawdziłem wcześniej w mapach Google i ludzie pisali, że jest bardzo dobra pizza, więc idziemy to sprawdzić, czy ta pizza jest naprawdę taka pyszna, nie?
Tak.
Aha. Okej, o, znowu przeszliśmy na taki ryneczek. Wszędzie pełno restauracji. No, widzicie tam uliczkę? Zobaczcie, jak się świecą te kamienie na drodze, na ziemi, na podłodze. <laughs> Jak terakota. No super. Tak. Pięknie. Idziemy taką wąską jakby uliczką, nie? Pokaż, jaka ona jest wąska. Dostaniesz od ściany do ściany?
No prawie.
<laughs> Nie dostaniesz. Tata też nie dostanie.
Jeszcze tu moje drugie ręce i...
Pokaż, ja zobaczę. Pokaż, ja zobaczę.
No prawie.
Jeszcze mi brakuje. Ale już prawie, nie?
Tak.
No. Już prawie. Jeszcze tu możecie sobie apartment wynająć. Wynaleźć.
Dalej.
<laughs> O, już chyba dochodzimy. Tak. Tu jesteśmy przy takiej wieży. Jest ta uliczka. Tak. Jest ta uliczka. Patrzcie, jak tu pięknie. No. I super. A tu jest ta pizzeria. Nazywa się KOKA. KOKA.
I w środku jest tak. Widzicie? Halo? Hello. Jak pięknie? To jest ta pizzeria. Jak traficie tutaj, to tutaj próbujcie tej pizzy. Nagrywam, żebyście widzieli, gdzie to jest. Jak to wygląda w środku. Dobra. No to my zamawiamy i... Co? Ale tam mamy wolne jedno. To sobie weźmiemy krzesełko. Dobra. Dobra, jeszcze, wiecie co jeszcze tak? Menu pierwsze wam nagram. O, zobaczcie. To jest menu. Wszystko widzimy?
Napolitanie.
Tak. To sobie zapauzujecie i będziecie widzieli. Pizzeria KOKA. Tak. Siedzi się w takiej uliczce. O, widzicie? W takiej ulicy wąskiej. Tu jest z drugiej strony ta pizzeria KOKA. Tak to wygląda. Takie są widoczki. Także Szybenik pełną parą. Zamawiamy pizzę. A ty? No. A co ty nie jesz? A do picia? A do picia?
Lemoniadę.
Dobra, jedną lemoniadę. Zamówię tą lemoniadę, tak. Czekajcie. Toaleta w środku. Tak. Wszystko. Cześć. <laughs> Turysta. Zobaczcie, jak ładnie. Słuchajcie, pizza zamówiona. To może wam pokażę tu chociaż jedną uliczkę tu, nie? Co? Idziemy pokazać im?
Tak.
No to chodź, idziemy. Pokażemy wam tutaj, jak te uliczki wyglądają. Te wąskie. Tak? Chodź ze mną. Idziesz? Idziemy. Jest dużo zabytków. On chyba nie reaguje, nie? <laughs> Zobaczcie, jak ładnie. O, Olexia. Sklep z pamiątkami. Tutaj znowu następna restauracja. Takie małe ryneczki. To jest chyba kościół jakiś, nie? Co?
No.
Patrzcie, jaka wieża. I to jest właśnie cały Szybenik.
Mhm. No, wpadlibyście na taki pomysł? Patrzcie się, jakie pamiątki. Takie spadochrony robione z takiej właśnie koronki. Każdy jest, patrzcie, ma jakąś flagę. Koronki. Z koronki normalnie. Spadochrony na pamiątkę.
No.
Z koronki. A ciekaw jestem, czy jest Polska.
Nie ma chyba.
Nie ma, tu jest obrócone. Nie widzę Polski. No to chyba muszą dostać bana.
<laughs>
<laughs> Dobra, no to chodźmy może zobaczmy, czy w ogóle kaczory są polskie. O, widzicie? Też nie ma? Są te kaczory polskie, czy nie?
Nie. Tu jest tak. O, w komputerach, telefonie.
<laughs> Fajny. Idziemy dalej, chodźcie, pokażemy dalej tu jeszcze. Fajne te kaczory były.
No.
O. Tam też uliczka. Wszędzie coś jest. Tu jest jakaś mapa Szybenika. Widzicie? O. I my jesteśmy... Nie, pewnie gdzieś tu. Tu jesteśmy gdzieś tu, tak. Albo tu. Albo tu. No chodź, zobaczymy zaraz, co tam jest dalej. Nie?
No.
Co ty o tym sądzisz?
A nie wiem.
W ogóle podoba ci się w Szybeniku?
Tak.
Co? Pogoda fajna?
Tak.
Od dzisiaj chyba chmurka rano była, nie?
No.
Taka burzowa. Ale szybko przeszła. Jest znowu 30 chyba 2 stopnie. Także można spokojnie się kąpać w morzu, bo jest woda ciepła. I dalej. A tutaj też sklep z pamiątkami, żebyście widzieli, jaki zapach jest.
I muszle.
Lawendowy, co?
No. I muszle, patrzcie, jakie są takie.
Sama lawenda. A. Idziemy. Co? Tu są też te buteleczki. I nawet lawenda jest sadzona. A? Idziemy.
I nawet kotwica.
Patrz, Szybenik w lewo, Szybenik w prawo. He? Zobaczcie. Cały Szybenik, pełno uliczek, pełno restauracji. Dobrych restauracji, co?
Tak.
A twoja lemoniada już chyba na stole jest.
No.
<laughs> Pływałaś dzisiaj w morzu?
Tak.
Jaka woda?
Gorąca aż.
Gorąca woda. Znowu kaczory.
O, pieczarki.
Co oni mają z tymi kaczkami? Patrzcie się, ile kaczek. Hmm?
<laughs>
Widzieliście tyle kaczek kiedyś?
Patrzcie. Sklep normalnie z kaczkami, patrzcie.
A patrzcie, jakie tam są duże kaczki.
Wszędzie są kaczki.
Tam są jeszcze duże kaczki.
Patrzcie, nie widzieliście jeszcze tyle kaczek.
A patrzcie, tak, jakie tam są duże.
Wszędzie, wszędzie są kaczki.
I tam są jeszcze duże.
No. Takie ogromne, patrzcie. Widzicie? Wszędzie na półkach są kaczory. Widziałaś kiedyś tyle kaczek?
Nie.
<laughs> No. Idziemy. Fryzjer. No takie miasteczko, nie? Miasteczko takie sobie. Wiecie, jak to jest. Pewnie niektórzy z was już tu byli i wiedzą, ale nagrywamy to po to, żeby wam pokazać trochę informacji dla tych, którzy jeszcze tutaj nie byli, nie?
Tak.
Żeby sobie mogli tutaj przyjechać.
Dzięki.
I co zrobić? Zjeść pizzę nawet, nie? Taką pyszną.
Tak.
Dobra. To co, wracamy z powrotem?
Tak.
No to idziemy z powrotem. Bo może już nasza pizza jest, co?
Tak.
Mhm. Okej. A to są... O właśnie, wiecie co to są? To są chyba kapary, tak? Z tego co pamiętam? Tak, kapary. Tak? Tak, to są kapary, no. Kapary. Tak rosną normalnie na murze, o. O, widzicie? Normalnie na murze rosną, o. Elegancko. Hej, pomachaj tu do wszystkich, bo cię nie widać. <laughs> Tak, to są kapary. Pierwsza pizza. Pikante. Pikante.
Capricciosa.
O, tu capricciosa idzie następna.
I jedna.
To jest capricciosa.
Beštek one moment.
A ty też masz jaką? Capricciosę?
Capricciosa mam, no.
No to dobra, to mamy pikante. Taka. Dobrze wypieczona. W piecu.
Teraz nie mam tego czasu.
Także smacznego.
Tak.
Smacznego, no to jedz sobie. No. I jak?
Tata fotografer.
Dobra.
Mhm. <laughs> Dobra, tylko gorąca, nie?
Ne.
Sztućce nie chcecie.
<laughs> Nie trzeba. Tata je personal fotograf.
Nie. Tak, tak.
Tak.
I wideo.
Tako, tako, bravo.
<laughs> I wideo. Foto i wideo, nie? No, to jemy. Smacznego. Ej, co ty kupiłaś?
Wiatraczek.
Kręci się?
Tak.
Pokaż go. A jak działa? Pokaż go. <laughs> Patrzcie, a tu jest bar żelkowy, jak chcecie zobaczyć, o. <laughs> Także jak chcecie żelki, to tutaj, ale my chyba nie idziemy po żelki, nie? Idziemy po żelki? Nie, już mamy dość żelek.
No nie wiem właśnie.
Patrzcie się, jakie ogromne tu są. Jak banany.
O ja cię kręcę.
Jakie banany.
<laughs> Jak banany.
Chcesz takiego banana?
Nie odpuścisz go. Nie odpuścisz.
Banana spróbujemy?
O rany, żebyście ten zapach czuli.
Ale pachnie.
Good morning, hello.
Good morning.
Tu są te banany, to jest piana normalnie.
Chcesz takiego banana?
Patrzcie się, to jest mój palec, a tu są te banany. O masakra.
Czekaj, powiem Krystian. Krystian!
Ah. Piłeczki do tenisa.
Oliwka, tu jest wąż, tu miałaś węża.
Po prostu żelkolandia.
No raczej nie. Czereśnie.
Żelkolandia.
Uważaj, żebyś...
Bez glutenu.
A tu jest winogron.
I wszystko tutaj jest.
No to wybierz sobie bananka.
Wszystko tutaj jest. Czekoladki, kwaśne, słodkie nalewki. Ogromne, patrzcie się, ogromne żelki. Warkocze z pianki.
Węża.
Cukierki.
Każdy, aha, z chipsami, dobrze. Każde mają swoje...
O, jajo.
Trafiłaś?
Nie, jajka już nie bierzemy, bo miałaś dzisiaj jajka w tym, w drugich żelkach miała
Jajko?
Aha, no miałam.
jajko. A próbujemy coś innego.
Wisienki. Krokodyle.
Węże. Weźmie dwa takie węże wezmę.
Węża.
Jeden taki.
No wyciąg go. Do góry.
Nie da się.
Pokaż, może ci tata pomoże.
Oj. Oj. Jaki.
Już wzięłaś tą. Tak trzeba złapać. O.
Ale długi. Ło.
Patrzcie się.
Uuu.
O.
Ło.
Jaki on jest długi.
Mamo, patrz. Mamo. Mamo. Mamo, patrz.
Patrzcie się, jaki długi.
Patrz, jaki długi. Tak.
Normalnie metrowa żelka.
Coś
Nie chcę.
Ja weź sobie zostaw takie piękne.
Metrowa żelka. Normalnie. Tego banana chcesz też?
Oj. Tak. Tego.
Tego, czekaj, ja ci wezmę.
Poczekaj, bo tam jest muchą.
On jest ogromny. Co?
Muchą jest.
Aha, no to może tego z góry tu, co?
No to tego.
Tak?
Rzucaj.
Tego ci wezmę.
No, dobra.
A jak spadną? Dobra.
Dobra, jeszcze.
No to co jeszcze, Oliwcia?
Banan. I tyle.
Może weźmie
Mandarynki.
Mandarynka.
O, mandarynkę.
Mandarynkę, proszę. Mandarynkę.
No to weź sobie.
To 3.
Na drogę weź.
Jeden.
Weź ze cztery te mandarynki.
Dobra.
Drugi.
I jeszcze 3.
O.
4.
Dobra.
Dobra.
Połóż to.
I...
No to idziemy dalej. Wszystko kupiłaś.
Tak.
Wszystko kupiłaś.
Ale...
Tam jest kasa.
Tu jest kasa. Położymy dla panka. Tutaj jeszcze.
O, żółwik. To jest żabka, ja tutaj mam żabkę.
To jest misiu, to jest żabka. Misiu, nie, to jest żelka żabka.
Albo weź to wezmę misia.
Chcesz taką misia?
Misia?
Zielonego?
No. I jeszcze...
Misio?
Może jeszcze taką żabkę?
Chcesz tą żabę? I dość.
No, jeszcze żabkę.
Czy jeszcze?
I żabkę jeszcze. Oczy. Oczy.
Żabę, patrzcie się, żaba.
Żaba. Skakuj, żabciu. A tu są, patrzcie, delfiny. Może jednego takiego.
Chcesz spróbować delfinka?
Tak. Chodź, delfinku, do nas.
Mocno musisz, tak, tu jest delfinek i delfinek skakuje do siatki.
Uff, skakuj, delfinku.
Okej, no to teraz daj pani to, pani zważy. Pani zważy, trzymaj kasę, a tata zapłaci. Znaczy kamerę, a tata zapłaci.
13 euro and 30 cents.
Okej.
Patrz. Patrzcie, jakie oczy. Tu mamy takie truskawki. Tu mamy też takie węże. Takie żarówki. Takie cukiereczki. Fasolki chyba o różnych smakach. Lukrecje. Mandarynki, które wzięłam. Banany takie mniejsze. Węża. To jest pianka. Ten bransoletka cukierkowa. Jabłka.
Najważniejsze.
O, tam
Widzicie? Cukierku zapomnieliśmy. No i co tu masz? Będziesz testować, nie?
Wezmę sobie może tego węża, a to jest albo winogronko.
Co? Winogronko?
<laughs>
Tu się patrzymy. Oko. To oko, nie tam w ten telewizorek, tylko to oko tu. No.
Ugryzłam w złą stronę.
Tu musisz się patrzeć.
No.
Tu, bo tutaj się źle widać. To wyglądasz tak, jakby się nie patrzyła na widzów w ogóle.
<laughs>
<laughs> Co tam masz jeszcze?
Bananko.
Banana. Dobra, będziemy wyciągać potem.
Patrzcie, jaki długi ten wąż.
Pokaż go.
Uuuu.
O, <laughs> no, z metr ma na pewno. Trafisz tutaj z powrotem?
No, trafię.
Dobra, trzymaj sobie te, idziemy. No, teraz to żeś...
A wziąłeś kabelek? Kabelek.
Tak.
Tam wrzuciłam do siateczki.
Dobra.
Także tak. Tak to jest, jak się wchodzi z dziećmi do candy baru. Tam jest ten candy bar. <laughs> Ja wam później pod filmem pozaznaczam wszędzie te miejsca, gdzie byliśmy, to sobie oglądać, ale to jest wszystko w jednym miejscu praktycznie to. Jak sobie zrobicie ze 2, ze 3 kółka po tej starym mieście w Szybeniku, to tu na pewno traficie. Co? Trafią tu?
No.
<laughs> Działa ci ten wiatrak?
Działa.
No dobra. Działa. Czyli jest słodko i jest wietrznie, tak?
Tak.
Czyli wszystko jest dobrze. Jak jest tylko słodko i jest wiatr, to jest w porządku w Szybeniku. <laughs> Idziemy dalej. <laughs> Wiecie co, zrobiliśmy zakupy, tak?
Tak.
Kupiliśmy pamiątki, zjedliśmy pizzę. Ale to już koniec naszego pobytu w Szybeniku. Czas wracać do domu.
Tak.
Także co zróbcie? Zasubskrybujcie.
Subskrybujcie mój kanał.
Tak, zasubskrybujcie kanał i zostawcie koniecznie kciuka w górę, łapkę w górę, żeby nie przegapić kolejnych filmów.
Łapkę w górę.
I co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!
Pa, pa.